Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Minifigurkowe podsumowanie roku to zawsze u mnie filmik bardziej osobisty, gdzie patrzymy, co wyszło na kanale, co nie wyszło, a wyświetlenia trochę gorsze niż w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, ale to głównie z mojej winy. Mniej makiet, więcej recenzji, o trochę jeździłem na warsztaty, na eventy, na przeróżne wydarzenia, no i kleiłem sporo mystery boxów. Z drugiej jednak strony interes się kręci i dzięki temu mogę być z wami kolejne lata, mam nadzieję. No i słuchajcie, wyposażenie, generalny remont mieszkania od stanu surowego to jest naprawdę udręka. W pewnym momencie myślałem, że zamieszkam w Castoramie. No ale dobra, słuchajcie, jest nieźle. Mogę wam tutaj co nieco popokazywać i od razu sobie jeszcze o kilku rzeczach wspomnimy, ok? A potem minifigurki. A to może spróbujmy nagrać takiego niedbałego vlogaska z Rąsi. Jesteśmy w tym momencie w łazience. O, zerknijcie, tutaj jestem zadowolony z tego motywu lasu deszczowego na ścianie. Bardzo przyjemnie będzie się tutaj kąpać. I lećmy dalej. Może do sypialni. To jest maluteńkie M dwa w Hiszpanii, ale wiecie, trzeba się o wszystko zatroszczyć. Tym bardziej, że inshallah zbliża się mały Maciek. Słuchajcie, już w maju najprawdopodobniej będzie na pokładzie nasz synek, także mega fajnie, ale to także jest wyzwanie. Trzeba kupić auto, trzeba przypomnieć sobie, jak się jeździ. Och, prawo jazdy zdawałem gdzieś w okolicach matury. A odnośnie tematów klockowych, kto by się spodziewał tylu filmów z chłopakami? Słuchajcie, wojna frakcji, te wszystkie nasze challenge, no i kilka rzeczy typu makieta zoo też udało się zrealizować. Fajnie, fajnie. Niestety jest też jedna porażka. O, zerknijcie na ten bebzol. Trzeba o to zadbać, dlatego od słowa do słowa dużo czasu spędzałem z Krzyśkiem, wiecie, tym od crossfitu, no i wchodzimy w taką sensowną współpracę z Cud Miód. I słuchajcie, publiczna deklaracja. Myślę, że wystarczy mi pół roku, żeby zbudować formę życia, ok? Pilnujcie mnie. Sporo wyzwań. Ech, buduję tą makietę kosmiczną, ale nie wiem, kiedy się uwinę. W każdym razie działamy i może przejdźmy już do tych minifigów, co? Dorama, czyli showman i pirotechnik z rozdroża. Figurka pochodzi z zestawu warsztaty w mieście Ninjago i tutaj doceniam głównie torsik. Zerknijcie, to jest bardzo staranne, no ale cylinder oraz spodnie powinny być nieco lepsze, prawda? Alternatywnie w tym miejscu mógłby się pojawić Willy Wonka, który ma nawet lepsze połączenie cylindra z włosami. O, bardzo cenna rzecz. A tutaj, no tutaj nie ma takich bajerów. Zombie Piglin, chyba jedyna minifigurka z LEGO Minecraft w moim zestawieniu. Bardzo specyficzny design, szczególnie jeżeli chodzi o odlew łba, no i na plus, że postać można dorwać w bardzo niewielkim zestawie razem ze skinem wilka. O, polecam!
Co prawda nie mam w kolekcji obrazu Emerald City, bardzo ładny zestaw, może jeszcze uzupełnię, a stracha na wróble kupiłem osobno na Bricklinku. Zobaczcie na ten rozchełstany strój. O, kukła jak się patrzy, to się może przydać na przykład jako tors leżący gdzieś tam na polu walki. O, bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Jest również alternatywna główka, taka bardziej wyrazista i uśmiechnięta. Buggy, czyli pirat clown z Lego One Piece, Gildia Krzyża. Niekoniecznie widzę jakiekolwiek zastosowanie dla tej figurki, ale czapę to on ma bardzo drobiazgową. Zerknijcie, niebieskie włosy, nadruki na przodzie, trochę pomarańczowych akcentów, no i tutaj jeszcze coś w rodzaju biało-czerwonej bandany. <laughs> Alternatywny grymas, mocno przerażony, no to akurat może się przydać, to trochę przypomina Jokera. Młoda wiedźma z halloweenowego bamu. Zobacz, widzu, jak fantastycznie rozwiano tutaj tą rudą czuprynę, jak dobrze leży na niej czapa, no i jaką mamy sukienkę z motywem nietoperzy, ale one są gęsto i często nadrukowane. Pięknie, pięknie. Mamy ruchome, średniej długości nóżki, a alternatywny grymas to bardzo serdeczny śmiech. Przydałby się jeszcze czarny kocur, ale wiecie, jak działa B A M. Tam możemy wybrać pięć elementów, no i jednym z nich jest ta spódniczka, czyli kotek się po prostu nie zmieścił. Super Shadow. W porównaniu do wcześniejszej dziewczyny szczegóły wypadają tutaj niezwykle blado, ale umówmy się, kto nie lubi tego hardego jeża? Sonic to już przeszłość. Tfu. <laughs> A tak naprawdę to obydwaj złoci biegacze są dostępni w jednym zestawie. No i klasa. Jedi Plo Koon, rasa Kel Dor, planeta Dorin. Postać dostępna w małym myśliwcu, wcześniej występowała, ale w trochę droższych zestawach. Fani doceniają takie ruchy, a ja z kolei doceniam takie brzydkie mordy. No jest to zaawansowany mold. Mówcie co chcecie, ale Arin z tymi czarnymi wstawkami na stroju wygląda kozacko. Jak jeszcze wrzucimy mu do ręki ten wściekle czerwony miecz, robi się całkiem przyjemnie. Czasem nie doceniamy popularnych figurek, a jednak detale tutaj robią wrażenie. Kto ma tą postać, piszcie. Alternatywnie moglibyśmy tutaj wrzucić Eufrazję. O, ten strój idealnie pasuje do jakiegoś dobrego czarownika. Postać pochodzi z zestawu Świątynia Smoczego Kamienia. Bardzo dobry zestaw, a powoli będzie wychodził z dystrybucji. Tak myślę. Nie chcę, żeby figurki okazjonalne albo świąteczne zdominowały to zestawienie, no ale wreszcie coś pokombinowano i Złoty Mikołaj to zdecydowanie dobry pomysł, chociaż zabrakło tutaj złotego wora. Alternatywnie moglibyśmy na tym miejscu umieścić człowieka przebranego za choinkę, to właściwie chłopczyk. Z przodu fantastyczne, fenomenalne bombki, no a z tyłu, jak każde drzewko, <laughs> jest trochę słabiej. Figurka pochodzi z kalendarza adwentowego, oczywiście Lego City. D-Shock, seria Lego Dreams. Ja nazywam go człowiekiem glitchem. Fajny, psychodeliczny motyw, w ogóle fioletowy i taki jarzeniowo-żółty dobrze ze sobą współgrają. No nie dam sobie powiedzieć, jak dla mnie to zasłużona pozycja. Może jeszcze na chwilę zdejmę ten aparat tlenowy, żeby zobaczyć tą dziwaczną głowę.
No tak, to jest niepodobne do niczego i może dlatego tak mocno mi się podoba. E? Dragonian Wojownik, aż mi się przypomniały magmowe potwory w ramach serii LEGO Nexo Knights. Postrzępione skrzydła, niezły pochromowany pancerz, no i ten hełm przypominający smoczą paszczę. Tutaj nie ma słabych momentów. Nawiasem mówiąc, obejrzyjcie bitwę frakcji u poskładanego. Takiego odcinka nie było w moim bingo na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Była też wersja astralna tych postaci, no też fajna, ale jednak taka wściekle czerwona, to dużo lepsza opcja. Poison Ivy, czyli trujący bluszcz, jedyny superzłoczyńca z nowego azylu Arkham, którego zapamiętam. Styl trochę oldschoolowy, nie taki cukierkowy, jak w przypadku Lego Batman Movie, nadruki są jednak piękne i czarujące. Prawie się zakochałem. Ach, niezły motyw natury. Akcent z Lego Disney, konkretnie Toy Story. Uważam, że to najlepsze do tej pory wcielenie pastereczki, szyk i elegancja z prowincji. Można wykorzystywać do realistycznych makiet, bo przecież to nie odstaje. Cudowna suknia. Odnośnie dystyngowanych dam, mama Fratelli z Goonies to niezła baza do budowy wybranki gangstera z czasów prohibicji. Przydałby się tylko nieco lepszy dół. Nakrycie głowy super, równie fajne jak ten czepek pastereczki. Nieźle, no i te korale. Młody, uważaj, widzisz te macki? Zaraz wyjdą z ekranu i cię pochwycą, a potem wytrą tobą podłogę. <laughs> Dobra, dobra, żarty. Doktor Octopus został naprawdę świetnie zrobiony. Te okulary, ta fryzura, wszystko dokładnie tak, jak w kultowych scenach. A? Ładna postać, fajna. No i zestaw też niczego sobie, chociaż zabrakło mi tam torów. Kur to duch, członkini zakazanej piątki, żywioł to zanik. No nieważne, ja doceniam te bandaże, świetnie to wygląda, niczym taka wybudzona z głębokiego snu azjatycka mumia. O, <laughs> zielona skóra gdzieś tam się pojawia. Ty, a może Zarkt tutaj bardziej pasuje? O, to też jest niezła postać z niezłą stylówą. W ogóle ci zakazani mistrzowie robią robotę. Oj, lubię tych kreatywnych przeciwników z Lego Dreams. Zero ma vibe greckiego hoplita z dumnym pióropuszem. Trochę nowoczesności, trochę tradycji, podobnie jak w przypadku Bagiego. Nie wiem, czy gdziekolwiek, kiedykolwiek wykorzystam tą postać, ale jest nieźle zrobiona. Hobgoblin, no co ja poradzę, że mam minifigurkową słabość do postaci po złej stronie mocy. W mieszkanku Petera Parkera są dwie fajne figurki, no bo nie zapominajcie o antywenomie. O, nieźle, ciekawie, ale z drugiej strony bardziej podoba mi się ta postać, jest mocniej szczegółowa. O, to tak naprawdę projektant mody wykradł technologię zielonego goblina, No i trochę to wszystko przerabia. Czerwone ślepia, fajny strój, rozchełstany kołnierz, no nieźle, duża szczegółowość. Oto Mihawk, czy jakoś tak, mroczny, wampiryczny pirat, oczywiście z Lego One Piece. Wielki miecz, bez skojarzeń, podoba mi się ta niebezpieczna aura, rozpięty płaszcz, umięśniony tors, dobry zarost, błędny wzrok, niczym Undertaker. A, naprawdę nieźle, szkoda tylko, że tutaj, no właśnie, ta goła skóra na torsie wygląda dość blado, ale zazwyczaj tak niestety jest. Jedna postać, dwie twarze, dwa charaktery. Im jestem starszy, tym bardziej podoba mi się bezkompromisowość tej postaci. Moneta, pół wypalonej twarzy, no nieźle to wygląda, szkoda tylko, że spodnie z jednej strony po prostu ciemnoszare, no to jest duża niekonsekwencja. Ogólnie nie ma też gnata, no w tym tumblerze były dwie fajne minifigurki, bo twarz tego Jokera też jest bardzo wyjątkowa, taka autentyczna. Niezły zestaw, ale to chyba mówię w przypadku co drugiej minifigurki. Solitus to Jedi, który bezlitośnie eliminował Sithów. Miał ambicje, żeby wykorzystać artefakty mocy z minionych epok, żeby zawładnąć całą galaktyką. Walczył dwoma fioletowymi mieczami spiętymi łańcuchem, no gdzieś posiałem te elementy, ale zerknijcie na ten medalion, na te szaty, to naprawdę może się podobać, a skóra niczym ork. No tak, po prostu zielona. Oro ora, to znaczy już zaorał. To moja ulubiona postać z LEGO Fortnite z aktualnego sezonu. Zerknijcie tylko na ten pancerz, z przodu, z tyłu, prezentuje się to naprawdę nieźle, powiedziałbym nawet bardzo dojrzale. Gdyby tylko nadrukowano tutaj ramiona po boku, no to mielibyśmy cudowne pierwsze, drugie, a może trzecie miejsce, ale tak, gdzieś tam koło pozycji dziewiątej. No nieźle, trochę to wygląda niczym dziki gon. Spójrzcie na tego niegodziwego wojownika herbu Żmija, kolorystyka top, w ogóle ta tarcza, och, ja chcę zamek tego stronnictwa, no chyba że ten z Transylwanii by się nadał, ale ale, żarty na bok, rekomenduję wam mocno zamek rycerzy konnych, konie co prawda są do kosza, do wyrzucenia, ale figurki cud miód, no słuchajcie, naprawdę, to jest taki zestaw, który w przyszłości będzie chodził po zawrotnych pieniądzach. Tak naprawdę, no tutaj chyba ex aequo wstawiłbym tych innych rycerzy z kulkowej maszyny, bo zobaczcie, stronnictwa nam się naprawdę rozrosły. Mamy tutaj rycerzy Gryfa i rycerzy Kalmara, ośmiornicy, czy co to tam jest, Kraken, o, może tak, naprawdę staranne rzeczy. No, fani Lego Castle w tym roku mogą zacierać ręce. Pomożesz widzu, który lepszy? Bardzo, ale to bardzo podoba mi się Obi-Wan Kenobi klon z myśliwca V dziewiętnaście Torrent. Symbole na ramionach, no świetna szczegółowość. Ta szata także niczego sobie, aż dziw bierze, że taki poziom szczegółowości nie został zachowany na Gwieździe Śmierci, bo tam właściwie żadna figurka nie wskoczyła do mojej topki, a przecież to aż trzydzieści miejsc. No może coś dałbym radę wybrać, ale ta postać jest chyba lepiej wykonana, co nie?
Poznajcie Logana. Czasem nie trzeba uzasadnień, dlaczego coś nam się podoba, a coś nie. Tutaj po prostu stylówka jest bezbłędna, niczym taki japoński mango entuzjasta. Czapka, niezła bluza, do tego nadruki także z tyłu, no świetnie, bardziej mi się to podoba od Dream Mastera, choć wiem, że nie wszyscy podzielacie moją opinię. Steampunkowy wynalazca, oj, brakuje takich klimatów, wydaje mi się, że Pantazy ma kilka setów tego typu, może będzie się trzeba temu przyjrzeć. W każdym razie zerknijcie na ten cylinder, na złote elementy pancerza, na tą mechaniczną rękę, tutaj jakiś zegarek, trochę pary, no z każdej strony to wygląda naprawdę znakomicie. Ozdoby na spodniach, ozdoby tutaj z tyłu na pasach, świetnie, świetnie, świetnie. No chyba wynalazca jest lepszy od piratki, chociaż ona również niczego sobie. Kolekcjonerskie minifigi wymiatają, niekoniecznie te furasowe. <laughs> Nawiasem mówiąc, obejrzyjcie sobie w wolnej chwili unboxing oraz tier listę. No ale wiecie, czekamy na kolejne serie, może tam będzie lepiej. Furasy też mają swoje plusy. Uwaga, niepostrzeżenie zaszliśmy bardzo wysoko, jesteśmy prawie na podium. Posągi aniołów. Wiecie, nie są to aż tak szczegółowe rzeczy, jak te figurki, które widzieliście przed chwilą, ale umówmy się, bardzo przydatne na niejedną makietę. Zapalski, mam rację czy nie? No tutaj ujęły mnie te detale, świetnie zrobione skrzydła. Ta figurka pochodzi z azylu Arkham, graffiti robi tutaj niesamowity klimat, a jeżeli chodzi o tą zielono-piaskową, o to pewnie kojarzycie. Dziobowa rzeźba na tym statku Sparrowa. Nie mam zestawu, ale kupiłem na Bricklinku, wydałem krocie, ale te nadruki naprawdę mogą się podobać. O, co sądzicie? Fajnie mieć takie posągi, żeby gdzieś tam później je wykorzystać. To jest istotny detal w parku, przy kościele albo gdzieś tam indziej. Trzecie miejsce. Uległem cukierniczej propagandzie, ale to naprawdę słodki strzał w dziesiątkę z końcówki dwa tysiące dwudziestego piątego. Chcę więcej takiej odklejki grupy Lego. Przydałoby się więcej konturów na masce, no i niestety główka jest nienadrukowana, wielka szkoda. Można byłoby lepiej zrobić pelerynę, żeby po tej stronie też był nadruk, no ale umówmy się, i tak ten lukier wypada naprawdę świetnie. <laughs> Ta postać ma to coś, ma coś w sobie i z pewnością będzie tylko zyskiwała na wartości. Jeżeli nie macie tego piernikowego A T A T, może na kolejne święta się uda, bo chyba nie zamierzają tego szybko wycofać. Sprzedawało się to rewelacyjnie. Nie jestem wielkim fanem tysiąca wcieleń Człowieka Pająka, ale Hobarta Browna jako Spider-Punka trzeba docenić. Wyśmienita grunge'owa kurtka, och, niezła stylowa, świetne wiosło. No i tutaj jeszcze mamy ten, powiedzmy, metalowy irokez. Od boku wygląda średnio, ale tylko to mi tutaj nie siedzi. No, wszystko inne jak najbardziej. Może jeszcze na chwilę podmieńmy główkę, Bo ją też można było znaleźć w pudełku, w saszetce i to mi się podoba, ale fryzura, no tutaj było dużo dobroci. Jeszcze raz, zerknijcie na tą gitarkę, ależ fajne nadruki, o, warto mieć tą postać. No to mi pewnie kilka innych z tej Spider-Versowej serii. Tada! Miejsce pierwsze mojego rankingu. Czy kogokolwiek to dziwi? Ostateczne potwierdzenie i dowód, że ten rok należał do wojowników. Wolfpack Beastmaster sprawił, że kolekcjonerom puściły zwieracze, a właściwie resellerom. No, ja też puściłem kilka kleksów. Żarty, żarty. Pamiętacie? W dwa tysiące dwudziestym szóstym będę trochę więcej śmieszkował. Tutaj mamy świetną, miękką pelerynę, taki pikowany, skórzany pancerz i do tego wilk w blind boxie mógłby wyglądać ładniej, tak powiedzmy bardziej niebezpiecznie, ale i tak jest to niezły zwierzak. Tutaj mamy także alternatywny grymas. Jakby on gwizdał na tego swojego podopiecznego. O, w końcu jest Beastmasterem. Naprawdę ładna tarcza i wszystko mi się tutaj zgadza. Lubię takich wojowników, trzeba będzie coś z nimi zbudować, prawda? No i co powiecie na temat mojej topki oraz tych wszystkich rewelacji z początku odcinka? Krytyczne opinie mile widziane, w końcu nie ze wszystkim musimy się zgadzać, żeby w tym dwa tysiące dwudziestym szóstym nam się układało. A co faktycznie się wydarzy? A?
Gdzie pieniądze są za las?
Ojej! Na pewno, na sto procent, na bank zapomniałem o kimś mocnym, dlatego nie krępujcie się pisać w komentarzach. Chciałem również wyróżnić kilka niefigurkowych rzeczy z zeszłego roku. O, na przykład gołębia, małego Aquilopsa, następnie pancernika z LEGO Minecraft, dywanik z Shire, niezły zestaw, dość drogi, kilka rzeczy tam można wymontować, jednorożca z tego zameczku z kreatora, prześwietny, słodki, mityczny i gdzieś go na pewno wykorzystam. O, takie smoki przypinane do pancerzy, to też się sprawdza, no i te skrzydła, to świetnie obmyślano. Lubię również tego raptora zielonego goblina, wiecie, z tego jajcarskiego zestawu Marvela. No i jeżeli chodzi o Big Figi, tak, wiem, górski troll z Harry'ego Pottera jest z dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale to najlepiej świadczy o tej zapaści. No z Big Figów nic ciekawego się nie pojawia. Może najbliższy rok, to znaczy ten dwa tysiące dwudziesty szósty coś zmieni, ale trochę wątpię. Ostatni raz powtarzam, wybór jest mój, autorski i nie jest żadną prawdą objawioną, ale świetnie się bawię, przygotowując dla Was taki coroczny, publicystyczny przegląd. Do siego roku, dzięki, że oglądacie i trzymajcie się.